Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Siemoniak. Dzień dobry kochanemu Państwu. Witam serdecznie. No już troszkę osiadłem po przyjeździe. Jedna prośba. Jeżeli ktoś z Państwa pisze komentarz, to ja bardzo się jestem zadowolony i ja bardzo dziękuję za wszystkie komentarze, nawet te nie za specjalne, bo są takie, ale są też ludzie piszący i oni są nie o zdrowych zmysłach niektórzy. To ja bardzo proszę, żeby tych z Państwa, którzy piszą jakieś naprawdę pierdolamenty, ja uprzedzam, że będę blokował po prostu, bo to zaśmieca. No zaśmieca. Jeżeli jest krytyka konstruktywna, to ja przyjmuję wszystko z podniesioną przyłbicą. Otwartą. Proszę Państwa, no już tydzień rządzi ekipa nasza nowa. No inna sprawa, że mieli 2 miesiące, żeby się przygotować do tego ważnego etapu naszej Rzeczypospolitej. Natomiast proszę zwrócić uwagę, co się dzieje w telewizji. Oni mają to centralnie w nosie, co chce zrobić ekipa rządząca. Bardzo ciekawe, jak to wszystko się dalej pokłada. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. Przejął stery premier nowy, porozdawał stanowiska, do rządzenia jest gotowy, a tu droga wyboista. Bartuś, dymam do Brukseli jechać, każe mi rozsądek, a ty chłopie w międzyczasie w telewizji zrób porządek. Wlazł tam Bartek z groźną miną, drzwiami nawet nie przez okno, a w TVP powiedzieli, może nas pan Bartuś cmoknąć. Już kamery są gotowe, żeby plemię zobaczyło, gdyby Bartek z całą armią chciał TVP przejąć siłą. Wrócił Donald z zagranicy, patrzy w ekran, znane ryło i jadem zionie, ma się dobrze, ciągle ten sam kłeczek Miłosz. Ożeż miałeś 2 miesiące, Bartłomieju, z mojej trupy, by wymyśleć, jakby im tu szybko dobrać się do dupy. Zarumienił się jak burak, co w czerwonym barszczu chlupie i pod nosem coś tam bąknął, chyba o kamieni kupie. Ja z sugestią do władz taką, niech Bartłomiej zapamięta, że porządki dobrze robić przed świętami, nie po świętach. 19 grudnia jest dzisiaj i fetorek, i imieniny obchodzą Dariusz i Urban, i Abraham, i Anastazy, Beniamin, Eleonora, Gabriela, Grzegorz, Kazimiera, Mścigniew, Nemezjusz, Nemezy, Protazja.
Nie Proteza, Protazja i Tymoteusz. Wszystkiego najlepszego kochanym Państwu solenizantom. Przysłowie na dziś: pogoda na Urbana to wielka wygrana. Tada! Nietypowe święto, Dzień Wiecznie Zielonych Roślin. No. A cytat dnia jest prosto od Magdaleny Samozwaniec, co fajna babeczka była. Nie ma kobiet niezrozumiałych. Są tylko mężczyźni niedomyślni. No. A jest jeszcze na koniec absolutny gra półsłówek Basia Bocian, nazwisko znane redakcji, w Bąciku Kasi. Dzisiaj Buda Rexa. Do widzenia. Do jutra.